Witajcie, tutaj Ernest Syska. Opowiem dzisiaj też w kontekście naszych tutaj prac stowarzyszeniowych o taką ciekawostkę, która może niektórych zainspirować. O tym, jak to z tym naszym GBS-em i CIDP jest. Główny problem diagnostyczny, który występuje między tymi dwoma chorobami. I przytoczę tutaj postać historyczną, bo pracując tutaj nad współpracą z takim dużym europejskim stowarzyszeniem EPODIN, oni powiedzieli, że Aleksander Wielki prawdopodobnie również zapadł na, nie wiadomo czy na GBS, czy na CIDP, czy na zupełnie inną chorobę, ale wydało mi się to bardzo ciekawe i zacząłem zupełnie przypadkiem, ja sobie słucham takiego podcastu, podcast historyczny, bardzo fajny, polecam na YouTubie. I akurat wyszedł odcinek o Aleksandrze Wielkim. No i oczywiście temat jego choroby i jego śmierci. I jak się wsłuchałem <laughs> dokładnie w to, też jeszcze jest jeden podcast, Mroczne Wieki, to rzeczywiście nie odbiega to specjalnie od przebiegu GBS, który ten wspaniały człowiek miał. Oczywiście mogło być to zupełnie coś innego, jakiś inny rodzaj choroby, inny rodzaj gorączki i tak dalej, no ale też spokojnie wchodzi to w kanon objawów GBS-owych, a może nawet CIDP. Natomiast biedaczyna nie dotarł do tej fazy, w której można by stwierdzić, czy on miał CIDP czy GBS. Bardziej to wygląda na GBS. Także Aleksander Wielki według historycznych opisów któregoś pięknego dnia nagle osłabł i no, stracił siłę w mięśniach i pojawiły się po kilku dniach problemy z oddychaniem. Czyli klasyk GBS-owy, osłabienie. Czy jest gorączka w przypadku GBS-u? No jest, ale nie jest ona taka 40-stopniowa, tak? To jest taka, nie taka wirusowa gorączka, tylko taka trochę podniesiona temperatura, tak by się wydawało, ale nie taka zabójcza, wiecie, 40-stopniowa gorączka. Więc GBS skąd się bierze? Wiadomo, w ciele musi się pojawić jakiś antygen, czyli jakaś cząstka, jakieś białko, może być nawet jakieś coś zjedzone, tak? Coś nietypowego się w organizmie pojawia, może być to jakieś zranienie. I wskutek tego organizm próbuje się przed tym obronić, natomiast następuje tam jakby mylne rozpoznanie tego antygenu i reakcja immunologiczna jest szersza i skierowana w niewłaściwą stronę. W przypadku GBS-u, nie wchodząc w tą całą inżynierię, zresztą nie jestem tam ekspertem, aktywują się pewne immunoglobuliny, które Po prostu cały organizm ustawiają na walkę. Tylko w przypadku GBS-u ta walka polega na tym, że niszczone są osłonki mielinowe nerwów. No i człowiek jest wyłączany. I do tego stopnia jest wyłączany, jeżeli to jest nieleczone, a 2,5 tysiąca lat temu <laughs> nie mogło być to leczone, że następuje problem z oddychaniem i osoba dusi się, po prostu umiera z uduszenia. Także cóż, ta choroba na pewno nie jest wymysłem jakimś cywilizacyjnym, tylko była zawsze z nami. Jest to rzadka choroba, jedna i druga, GBS i CIDP, więc po prostu zwyczajnie historycznie nikt nie wiedział, że to akurat to. Zdaje się, że obie choroby zostały udokumentowane gdzieś tak w XX wieku, w połowie, a wszystko, co było wcześniej, było nieznane. Także taka ciekawostka. Wszystkiego dobrego. GBS nie jest taką straszną chorobą. Oczywiście są przebiegi leczone, jeśli GBS jest leczony. Natomiast są przebiegi, które zostawiają długotrwałe ślady w organizmie. Uszkodzenia mięśni, czy tam raczej nerwów, które są już nieodwracalne, ale jednak sporo, bardzo dużo przypadków wychodzi na prostą i po kilku miesiącach ludzie ci funkcjonują bez większych problemów, bo to jest choroba jednorazowa, góra dwufazowa. Natomiast CIDP jest chorobą, która nigdy się nie kończy, a pozorne jakby rzuty to nie są tak naprawdę rzuty, tylko to są odstawienia leków. To też jest bardzo ważne, żeby w CIDP to rozumieć. Mnie uznawano, że ja mam rzut choroby. Ja nie miałem żadnych rzutów, mi po prostu leki przestawały działać. W związku z tym, jak przestawały działać IVIG-i, to choroba wracała ze swoją siłą. Także to jest choroba, która w przeciwieństwie do stwardnienia rozsianego, chociaż nie wiem, może tam też jest taka stała ta forma, nie, tam chyba jest rzutowa postać. Przynajmniej jedna z wielu postaci SMA jest rzutowa. Natomiast w CIDP jest to stała reakcja immunologiczna obwodowa niszcząca nerwy, osłonki nerwów. Także chyba tyle w tym temacie. Cóż mógłbym jeszcze więcej dodać. Powodzenia wszystkim i do usłyszenia.